Witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać modyfikację mojej piaskarki kabinowej. Jest to typowa chińska piaskarka o pojemności trzystu pięćdziesięciu litrów. Tutaj akurat firmy Resser, ale to samo możecie spotkać z Cormaka i, i z jakichś innych firm. Piaskarka standardowo, tak jak przychodzi, da się ją pracować, natomiast no, tak jak wszyscy piszą, wymaga kilku usprawnień, żeby, żeby to szło naprawdę dobrze. Zaraz Wam pokażę, co dokładnie w niej zrobiłem. I tak, pierwsza rzecz, to co każdy pokazuje w jakichś zagranicznych filmikach też, zmieniamy sposób poboru ścierniwa. W oryginale, tutaj zaraz otworzymy klapę, w oryginale to wygląda tak, że ścierniwo jest pobierane za pomocą tego węża włożonym takim prętem w otwór przez dno, z dna tego leja. Jakoś to działa, ale nie do końca zawsze, zawsze to ścierniwo jest podawane i czasami zdarza się, że tak nierównomiernie pluje, jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Przeróbka polega na tym, że w otwieranej tej klapce, tutaj mogę otworzyć, będzie widać, jest wywiercony otwór. W moim przypadku akurat użyłem kształtek na jeden i jedna czwarta cala, czyli ten trójnik. Tutaj jest zaślepka z zaspawanym otworem z dołu, tak żeby jak najmniej ścierniwa lądowało w środku. Tutaj kawałek rurki, jeden jedna czwarta. Zawór, zawór, którym można wyregulować ilość podawanego ścierniwa do pistoletu, dopuszczając po prostu powietrze z zewnątrz. Tutaj mamy przejście na trzy czwarte cala i takie specjalne, kiedyś kupiłem, teraz nie mogłem tego znaleźć, takie łagodne przejście z rurki z trzy czwarte na wąż. Ten wąż to jest wąż czternastka, wąż do powietrza, zaraz pokażę, to jest dycha. I tak, zrobiłem dodatkowe otwory tutaj z boku. Zaraz pokażemy. Z przelotkami gumowymi. Tutaj wychodzą oba przewody. W tej tacy wyciąłem większy otwór z uszczelką krawędziową, więc nic tutaj się nie dzieje. No i standardowy pistolet, który był dostarczony w zestawie. Dysza akurat siódemka. <coughs> I tak to śmiga.
Tutaj zrobiłem sobie taki uchwyt, żeby móc wygodnie podnieść tą klapę, bo w standardzie otwory ta klapa, otwory miała dwa i ona była odwrócona. Ona była tu, można było wyjąć, natomiast jeżeli wyciąłem dziurę, to już tego, tego nie ma za co chwycić i żeby nie wiercić dodatkowych otworów, to wkręciłem sobie taki dławik. Tą, tą piaskarkę tak ogólnie kupiłem używaną. Ona miała już pewne modyfikacje, tak jak tutaj widać, ktoś sobie wstawił przyłącze do pistolecika do przedmuchiwania. W sumie bardzo fajny patent też. Natomiast no, to było niewiele rzeczy przerobionych i ja chciałem to zmodyfikować tak na konkret. Lecąc dalej, tak, wymieniłem szkło. Szyba, szyba, z którą ją dostałem, była całkowicie spiaskowana, nic nie było na niej widać. Wyciąłem z czwórki szkła szybę, natomiast pod spód, żeby tak się nie piaskowała, jest zrobiona ramka przyczepiona na takich kątowniczkach, nie wiem, czy to będzie widać. Na ramce jest rozpięta siatka o oczku zero pół z drutu zero dwa, nierdzewna. To jest zrobione tak, że sama ramka, potem Wam wrzucę zdjęcie, sama ramka jest wykonana z dębowych listew wokół, połączona tak, żeby można było przykręcić do niej siatkę, a wokół tutaj są kawałki z aluminium kątownika dwadzieścia na dwadzieścia przykręcone wkrętami i to trzyma siatkę, a ta siatka w czterech punktach trzyma się takimi blaszkami. W oryginale było zro-, zrobione tak, że ta szyba jest przykręcana śrubkami z, z góry, na dole są nakrętki. No, wymiana tego nie jest zbyt wygodna, dlatego porozwiercałem z góry, z góry otwory i tutaj wszędzie, tak jak widać, są wnitowane nito nakrętki na śrubki piątki. I w razie wymiany szyby bardzo szybko odkręca się z góry, tylko nic nie przeszkadza. Kolejna zmiana jest, e, dotyczy oświetlenia. W standardzie oświetlenie było na dwanaście woltów i tak też zostawiłem. Jedna świetlówka. Natomiast miałem jeszcze takie lampy zdjęte e, kiedyś z ciągnika, LEDowe. One co prawda chińskie zakłócały radio, ale tutaj nie ma to zna-, znaczenia. Zamontowałem sobie jedną tu, drugą tu. Bardzo fajnie to się sprawdza. Do tych lamp Zaraz pokażę z tyłu. Jest, jest w takiej skrzy-, skrzyneczce przetwornica impulsowa, więc wszystko jakby jest zasilone jednym, jednym kablem. W środku jest przetwornica do lamp, gniazdko na odkurzacz do wyciągu pyłu. Jeżeli chodzi o sam odkurzacz, tutaj też go przerobiłem, bo tak jak widać jest zro-, zrobiony jeszcze cyklon dodatkowo. W standardzie odkurzacz był podłączony do tego złącza, o tu, ja, ja go mam zaślepione. Praca była taka, że po kilku minutach dosłownie ten filtr tak się zapychał, że już z odciągu były nici. Teraz mam zro-, zrobione tak, że jest standardowy chiński cyklon. Po prostu tu, tutaj pięćdziesiątka kształtka. Dorobiłem taką ramkę przykręconą, żeby odkurzacz odsunąć. On jest trochę, o tak jak widać, na bok przesunięty. Tu jest cyklon. Wywierciłem otwór, z którego on ssie powietrze i tutaj też zrobiłem taki deflektor, żeby nie bezpośrednio wysysał z kabiny, tak jak tu jest standardowo na wejście powietrza, to tu mamy na zasysanie, ale też jest, jest otwarty tylko od dołu i tak sobie powietrze pobiera, więc nie zasysa wszystkiego, co tu krąży, a tylko drobne jakieś tam elementy. I tu jest tak, cyklon jest zamontowany do grodzi, jest taka przejście, rura Spiro setka i tutaj zbiornik, akurat miałem stary odkurzacz Einhella, jak widać. Wyrzuciłem górę, silnik był spalony, kiedyś zbiornik został, elegancko mi, mi pasuje. Zro-, zrobiłem coś takiego, że jest mocowanie na klamry z obu stron. Zdejmujemy górę i tu jak widać jest tylko dro-, drobny pył. Samo wiadro, zaraz tutaj postaram się zdjąć, samo wiadro jest po prostu na takiej podstawce, nie jest niczym zamontowane, to jest kawałek sklejki wyciętej, tylko pasującej na dno w rant wiadra. Zaraz postaram się to postawić. Podczas pracy widać, jak, jak ten pył wiruje i popada do wiadra, a w odkurzaczu, w pojemniku tutaj z, do, z dołu nie ma nic. Filtr jest tak delikatnie zakurzony, ale na pewno nie to, co było. Kolejna zmiana, którą, którą zrobiłem, to jest e, doprowadzenie powietrza. E, standardowo było to jakoś tak na takich bardzo mocno zwężających złączkach. Ja to zrobiłem w taki sposób, zaraz pokażę, tutaj jest pedał.
sterujący. Wszędzie do powietrza są węże dychy. Tutaj przejścia też wymieniłem, to jest na jedną czwartą cala i na wąż dwanaście, ale dziesiątka spokojnie dało się doprowadzić. I zrobiłem tutaj tak, że dałem złącze kłowe, reduktor z odwadniaczem jedna druga cala i tu jest trójnik z zaworkiem, bo tutaj akurat ten pistolecik gdzieś tam przepuszcza trochę na tym złączu, więc jest w razie czego można, można mu dopływ zamknąć, a drugie wyjście leci bezpośrednio do pedału i z pedału leci przez tą dławicę do pistoletu. Bardzo fajnie się to sprawdza. Wszystko działa. Jeszcze jedna z modyfikacji, jako że moja piaskarka stoi w garażu, no czasami jakieś szkodniki tu się mogą wprowadzić, więc zrobiłem takie zaślepki z płyty M D F, rączka ze sklejki, żeby przypadkiem jakaś myszka w rękawicy sobie gniazda nie zrobiła, bo to by było już gorzej. To tylko montowane na wcisk i, i nic więcej, więcej tu nie ma. E, pewnie będziecie ciekawi, z jakim kompresorem ta sprężarka, ta piaskarka współpracuje. To jest taki oto kompresor Pomet A pięćdziesiąt, odnowiony też, gdzieś tam zamieszczę Wam link do filmiku z odnawiania. Pomet A pięćdziesiąt, wydajność deklarowana pięćdziesiąt jeden metrów sześciennych na godzinę, to wychodzi jakieś osiemset czterdzieści litrów. Natomiast z tego, co zmierzyłem, jest taka specjalna metoda pomiarowa. Mierzy się czas napełniania butli do określonego ciśnienia. To wyszło mi, że on ma lekko ponad tysiąc. Butla dwieście czterdzieści litrów, siedem i pół kilowatów silnik, siedemdziesiąty piąty rok. Ale działa i ma się świetnie. Czy wydajności wystarcza? Na spokojnie wystarcza. Podczas piaskowania dyszą siódemką sprężarka nawet się wyłącza. Także nabije butlę, dobije, wyłączy się. Po jakichś dwóch minutach załącza się ponownie, więc, więc naprawdę jest wystarczająca. Jeżeli chodzi o samo czyszczenie, do tej pory próbowałem czyścić tylko piaskiem drobnym.
Idzie fajnie. Natomiast teraz kupiłem jeszcze korudu czarnego. Tutaj gdzieś jest, można zobaczyć. O, o ziarnistości zero osiem, zero dwa do zero osiem. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. On w dotyku jest taki bardziej szorstki, więc myślę, że, że będzie, będzie ok. A, no i jeszcze oczywiście kółeczka, że, żeby można było ją przewieźć. No, w moim przypadku nie mam jak, jakiegoś stałego miejsca, pomieszczenia, gdzie, gdzie ta piaskarka i sprężarka mogłyby stać cały czas, więc, więc mam zrobione tak jak, tak jak jest, że, żeby można było ją przeciągnąć i, i sobie wypiaskować drobne rzeczy. W razie, jeżeli będą jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Pozdrawiam.